Pewnie niejednemu spośród nas zdarzyło się kiedyś lecieć samolotem. I możemy przypomnieć sobie start maszyny. Najpierw stoi na lotnisku, potem zaczyna, prawdę mówiąc, na początku zaczyna jechać. Zaczyna jechać po gruncie, po płycie lotniska. Mija kolejne metry, dziesiątki metrów, setki metrów i dalej jedzie po lotniskowej płycie. Jeżeli ktoś leci już po raz drugi albo trzeci i jest już świadomy tego, co nastąpi, czeka. Czeka na tę chwilę, kiedy ustanie turkot kół po betonie i samolot wzniesie się w górę. Kolejne mijane dziesiątki i setki metrów zamieniają się w lot. Ten przykład zlotu, najpierw zjazdy samolotem, a potem zlotu samolotem przyda nam się dzisiaj jako wprowadzenie do naszego tematu Czas Apokalipsy. Drugą pomocą będzie modlitwa eucharystyczna, a konkretnie pierwsza modlitwa eucharystyczna, która jest bardzo stara, sięga wczesnego średniowiecza i dzisiaj jest wspomnienie świętego Piusa X. Za jego czasów ta pierwsza modlitwa była jednocześnie ostatnią. Była tylko jedna. Była po prostu modlitwa eucharystyczna. A więc sięgniemy po nią, aby zobaczyć, no właśnie, jak wprowadzi nas to w tematykę Apokalipsy. Mam tu zaznaczoną tę pierwszą modlitwę eucharystyczną. Pośród różnych modlitw zanoszonych w niej do Boga, różnych wezwań w najróżniejszych sprawach i Kościoła, i świata, i zgromadzonej tutaj wspólnoty, mamy też w pierwszej modlitwie eucharystycznej pewną wędrówkę. Troszkę przypomina taką jazdę, wędrówkę po historii zbawienia.
Zaczyna się gdzieś tam u samego początku, na pierwszych stronicach Księgi Rodzaju, kiedy pada takie oto wezwanie: Panie Boże, Ty przyjąłeś dary swojego sługi sprawiedliwego Abla. To sam początek historii zbawienia. A potem w tej wędrówce po kartach Biblii, po historii zbawienia, mówi się i o ofierze naszego patriarchy Abrahama. Tak na marginesie warto też ucieszyć się tym słowem naszego patriarchy, nie ich patriarchy, naszego patriarchy Abrahama. Jest też i kapłan Melchizedek wspomniany. Dochodzi się oczywiście i do Pana Jezusa, kiedy mowa jest o tym kielichu, który wzniósł on w górę, wędrówka przez historię zbawienia prowadzi nas oczywiście do Pana Jezusa, do wieczernika, do kielicha, który wziął, i do chleba, który łamał. Dalej ta wędrówka przez kolejne wieki przechodzi też i na czasy Kościoła. Najpierw Kościoła stykające się bezpośrednio z Biblią, kiedy mówimy, że wspominamy Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, i świętego Józefa z kart Biblii, także biblijnych apostołów, męczenników, ale przechodzi się też i do ich następców, i do Linusa, i Kleta, i Korneliusza, i Cypriana, i Kosmy, i Damiana. Wędrówka przez historię Kościoła na razie jest w kategoriach wspominamy. Byli tacy w historii. Wspominamy, że od czasów Abla, aż po tych wielkich świętych i męczenników historii Kościoła, tyle wielkich świętych postaci, które wspominamy. Tak jak wspomina się bohaterów historii. Ale jest w pierwszej modlitwie eucharystycznej moment, w której ten liturgiczny samolot wiozący nas nagle wzlatuje w powietrze. To tam, kiedy ksiądz mówi: pokornie Cię błagamy, Wszechmogący Boże, niech Twój święty anioł zaniesie tę ofiarę, tę, która tu właśnie została złożona. Niech zaniesie tę ofiarę na ołtarz w niebie, przed oblicze boskiego majestatu Twego. Jesteśmy jakby pochwyceni.
Taka jest wiara Kościoła, wyrażona w pierwszej modlitwie eucharystycznej, jakby pochwycenie, niech Twój święty anioł zaniesie tę modlitwę na jakiś inny ołtarz niż tylko ten. Jakiś ołtarz prawdziwy, przed oblicze majestatu Twego, abyśmy przyjmując z tego ołtarza niebiańskiego najświętsze ciało i krew Twojego Syna, otrzymali obfite błogosławieństwo i łaskę. I serca, to też znaczy wezwanie w górę serca, sursum corda. Pamiętam, że kiedy jeszcze byłem uczniem i tak słuchałem tego wezwania w górę serca, jakoś miałem wrażenie, że to chodzi o jakieś jedno serce, może serce uczestnika, modlącego się, jakby w górę tego serca. Nie, to liczbie mnogiej, w górę nasze serca, sursum corda, w górę. To znaczy gdzie? Tam, gdzie króluje Chrystus. Szukajcie tego, co w górze, w górę serca. Aż tam, na święty ołtarz w niebie przed oblicze majestatu Bożego i przez pewien czas tam pozostajemy. Bo kiedy przychodzi, to już bardziej przy końcu pierwszej modlitwy eucharystycznej, kolejna seria imion wielkich świętych, to już nie w kategorii wspominamy historyczne postacie, tylko w kategorii daj nam udział. Daj nam udział razem z tymi, którzy są już tam. Daj nam udział we wspólnocie. Oni gdzieś są. Kto? Apostołowie i męczennicy, Jan Chrzciciel, i Szczepan, i Maciej, i Barnaba. Są też i Marceli, i Agnieszka, i Cecylia, i Anastazja. Dopuść nas do ich grona. Oni tworzą jakieś grono. Oni tworzą jakąś wspólnotę. Oni gdzieś są. Gdzie? Tam, gdzie poniósł nas ten wielki liturgiczny samolot przed oblicze Bożego Majestatu. Jest więc gdzieś tron majestatu, jest gdzieś więc świątynia niebiańska, jest więc jakieś grono i wspólnota tych, którzy tam przed tronem Bożym stoją. To jest to samo grono i ta sama wspólnota, o której mówimy tuż przed modlitwą eucharystyczną w prefacji, razem z chórami aniołów i świętych. Jednym głosem wołamy. Tyle modlitwa eucharystyczna, pierwsza.
Czy to jakieś przejawy poetyckich uniesień dawnych liturgów, czy to przejawy jakichś porywów, wyobraźni, a może i fantazji? Nie. To są realia opisane w Piśmie Świętym. Realia tylko świata wyższego, tego, które nazywa się w liście do Galatów Górne Jeruzalem. Górne Jeruzalem. Tak mówi święty Paweł. Jest jakiś górny Jeruzalem, jest jakiś górny Syjon, jest jakieś wielkie zgromadzenie niebiańskie i to są realia opisane przede wszystkim w Księdze Apokalipsy. Dzisiaj te realia może rzadziej są wskazywane tak otwarcie, jak my to robimy. Dzisiaj może więc jest większa potrzeba, aby o nich wspominać, o tych realiach apokaliptycznych. I prawdę mówiąc, ten ubytek apokaliptycznej świadomości liturgii to jest jakieś novum w historii chrześcijaństwa. Prawdę mówiąc, kiedyś ta świadomość była głębsza i to nie tylko na poziomie teologicznych dzieł i wielkich ojców Kościoła. Kiedyś ta świadomość, że na mszy świętej uczestniczymy w tym, co jest opisane tu, kiedyś ta świadomość była żywsza. I jakie to szczęście, że jesteśmy w Bardzie Śląskim i w kaplicy, która ma około 100 lat, bo tutaj możemy się przekonać na własne oczy, że 100 lat temu ta świadomość była żywsza. Bardzo zachęcam, żeby już po mszy świętej przyjść sobie czy tu przed Balaski, czy tam i przyjrzeć się, że tu u podstawy ołtarza mamy taką płaskorzeźbę baranka. Baranka, które wygląda dość przedziwnie, bo zdaje się, że trzyma, tak jakby trzymał zwycięski sztandar. Baranek, który zwyciężył. I baranek spoczywa nie na jakimś żłóbku czy sianku, jak można by tego oczekiwać, ale spoczywa na księdze. Takiej grubej księdze jak ta, a nawet nie jak ta, bo spoczywa dokładnie na tej samej księdze. Spoczywa na księdze Słowa Bożego. Tylko że jest to księga, można policzyć, zamknięta na 7 pieczęci, tak.
Tę kaplicę tak 100 lat temu przygotowano, żeby każdy, kto przyjdzie na mszę świętą, jeszcze zanim się rozpocznie. Wtedy jeszcze nie było tego drugiego ołtarza, który tutaj troszkę przesłania widok. Wtedy każdy, kto wchodził do kaplicy albo tam w ławce się modlił, czekając na rozpoczęcie mszy świętej, widział baranka spoczywającego na księdze, widział baranka zwycięskiego, jednym słowem widział ilustrację do tego, o czym czytamy w Księdze Apokalipsy w rozdziale 4, gdzie Jan pisze: ujrzałem baranka, baranka stojącego, ale jakby zabitego. Jakby zabitego, bo mającego na sobie rany. Zobacz, włóż ręce, palce w rany po gwoździach i włóż rękę do boku mego, mający rany po gwoździach, po włóczni żołnierza, ale stojącego, bo zmartwychwstał. Baranek zabity jest barankiem żyjącym, jest barankiem triumfującym. Stąd ten zwycięski sztandar. Księga Apokalipsy, rozdział 5, werset 6. Ujrzałem między tronem a czworgiem zwierząt, a kręgiem starców stojącego baranka, jakby zabitego. I wziął księgę. To właśnie ta księga. Z dalszej części dowiadujemy się, że księga ta była zapieczętowana. Rozdział 5, werset 1. Księga zapisana i wewnątrz, i na odwrocie, i zapieczętowana na 7 pieczęci. Potem dowiadujemy się w Księdze Apokalipsy, co będzie, jeśli baranek te pieczęcie łamie i objawia, jaka jest prawdziwa treść Słowa Bożego, co naprawdę Ojciec chciał objawić ludziom, ale ta scena z przełomu 4 i 5 rozdziału Apokalipsy jest wyrażona tu. I 100 lat temu oczekiwano, że każdy, kto tu przyjdzie, to zobaczy. Sobie to uświadomi. I będzie odczuwał, że już niedługo przyjdzie chwila, kiedy prezbiter przewodniczący liturgii powie: niech Twój święty anioł zaniesie tę ofiarę na Twój święty ołtarz w niebie przed oblicze Twojego majestatu, abyśmy spożywając tę ofiarę z tego ołtarza mieli udział razem z Twoimi aniołami i Twoimi świętymi.
Tu jest sekwencja 2 razy po 12. To pewnie odniesienie do tego, co czytamy w Księdze Apokalipsy dokoła tronu, 24 trony, a na tronach 24 zasiadających starszych. Jak to w Piśmie Świętym bywa, znaczenia są bardzo różne i piętrzące się jedno nad drugim. Mogą to być starsi, czyli święci Starego Testamentu, ale pewnie mogą być i chyba są, zarówno Starego, jak i Nowego. Wtedy może być 12 przedstawicieli 12 pokoleń i 12 apostołów, ale mogą też być ci wszyscy inni święci, którzy są wymienieni w pierwszej modlitwie eucharystycznej, tak czy inaczej zasiadający na tronach, czyli mający udział w chwale, tak jak obiecał Pan Jezus. Księga Apokalipsy, rozdział 3. Zwycięzcy dam zasiąść na tronie, jak i mi Ojciec dał na tronie zasiąść 24 starszych, czy starców, czy prezbiterów, zasiadających na 24 tronach odzianych w białe szaty, czyli przyodzianych łaską. Dalej, każdy, kto przychodził 100 lat temu do tej kaplicy i oczekiwał na rozpoczęcie liturgii, mógł zobaczyć takie 4 medaliony. Ten najdalszy to jest chyba medalion z orłem, tak? A następny z wołem, czy z cielcem, zależnie, zaraz zobaczymy od biblijnego tłumaczenia. A tu dalej następne dwa medaliony, tu i tu. Lew i człowiek. Tak jak czytamy w Księdze Apokalipsy. Ujrzałem. Ujrzałem, jak tam jest, mówi Jan. Ja tam byłem, ukazano mi, jak tam jest. Zwierzę pierwsze podobne do lwa i drugie podobne do wołu i trzecie mające twarz jakby ludzką i zwierzę czwarte podobne do orła w locie. Te medaliony są tu po to, aby przypomnieć, że znajdujemy się, no, częściowo tu na ziemi, no to jasne, przyszliśmy do kaplicy, ale tylko częściowo. Bo w tej drugiej części święty anioł już zaczyna ofiarę i ofiarę Warg, owoc warg, które wyznają Jego imię, i tę ofiarę, którą Jezus Chrystus zanosi przed tron Ojca, w której mamy udział przez mszę świętą. Msza święta jest ofiarą, bo jest udziałem w jednej, wiecznej i niepowtarzalnej ofierze Jezusa Chrystusa. Czytamy o tym w liście do Hebrajczyków, że Jezus wszedł do miejsca świętego przez swoją krew, którą ofiarował Ojcu. Wszedł, pokazując, popatrz Ojcze, to jest krew z rąk, z boku mego ofiarowuję, krew odkupienia. A ponieważ tam, gdzie wstępuje Pan Jezus do miejsca świętego, to jest wieczność, tam już nie ma czasu. Tam ta ofiara jest jedna i niekończąca się, i wiekuista. Wchodzi ze swoją krwią raz na zawsze. I dzięki temu, ile razy sprawujemy mszę świętą, mamy udział w tej ofierze, której Pan Jezus wnosi swoją krew do majestatu Bożego. Z jednej więc strony msza święta to udział w krzyżu, ale Chrystus raz powstawszy więcej nie umiera, więc z drugiej strony jest to udział w tej ofierze, w której Pan Jezus już zmartwychwstały. Przedstawia swoją krew. Wszedł do miejsca najświętszego przez swoją krew, aby wstawiać się za nami przed obliczem Boga. To właśnie dlatego baranek, jakby zabity, jest żyjący. To właśnie dlatego baranek ukrzyżowany jest też ze zwycięskim i triumfalnym sztandarem życia wiecznego. To wszystko mieści się we mszy świętej, to wszystko mieści się w Eucharystii, to wszystko kiedyś projektant, pewnie modląc się długo o to, chciał zamknąć w tych kilku symbolach, które są symbolami apokaliptycznymi. Można więc powiedzieć, że przyszliśmy dzisiaj brać udział w scenach apokaliptycznych. Apokaliptycznych scenach. To, co kojarzy się ludziom tego świata, scena apokaliptyczna, co się kojarzy z czymś strasznym i przerażającym, Janowi, który spisał Księgę Apokalipsy, kojarzyło się z wejściem w chwałę, w majestat, barankowi, cześć i chwała, i błogosławieństwo, i moc. Barankowi. Godzien jesteś, Panie i Boże nasz, odebrać chwałę i cześć i moc. Takie miał skojarzenia Jan ze scenami apokaliptycznymi, bo są to sceny chwały, adoracji, modlitwy i sceny ofiarowania się Pana Jezusa Ojcu.
Zmartwychwstały Pan wchodzi ze swoją krwią, aby się ofiarować. To jest scena apokaliptyczna i w takich apokaliptycznych scenach chcemy brać udział, do tego jesteśmy zaproszeni. Dlatego bardzo stosownym wprowadzeniem do naszego spotkania Czas Apokalipsy jest właśnie Msza Święta. Bo Msza Święta jest czasem apokalipsy. Msza Święta jest jedną z apokaliptycznych scen przeżywanych tu i teraz. Pamiętam, kiedy byłem w Armenii i zwiedzaliśmy starożytne i wczesnośredniowieczne kościoły ormiańskie. Były skonstruowane w ten sposób, że ludzie, którzy tu się znajdowali, przyszli na liturgię i patrzyli w stronę ołtarza, widzieli przed sobą bardzo wysokie podniesienie, na takiej wysokości, albo jeszcze wyżej. Taka ściana i dopiero tu prezbiterium. I posługujący wchodzili do tego prezbiterium schodkami po bokach. Także ludzie widzieli przed sobą jakby niedostępną ścianę i prezbiterium. A kiedy w tej ormiańskiej liturgii przychodził czas na modlitwę eucharystyczną, diakoni, jeden stąd, drugi stąd, zasłaniali kotarę. I reszta modlitwy eucharystycznej odbywała się za zasłoną. Pięknie haftowaną, zdobną, jak w świątyni jerozolimskiej. Dlaczego? Aby przypomnieć uczestnikom, że to, co widać, prezbiterów, diakonów, uwijających się wokół ołtarza na tym podwyższeniu, to sakramentalny udział w czymś, co się odbywa na prawdziwym wzniesieniu, gdzie wstąpił Pan Jezus do górnego Jeruzalem i gdzie wokół ołtarza uwijają się nie prezbiterzy i diakoni, tylko aniołowie i święci, a ofiarą jest sam Pan Jezus. I to On jest tym ołtarzem, na którym jest krew Jezusa, którą pokazuje Ojcu jako baranek zabity albo żyjący. I dopiero po zakończeniu modlitwy eucharystycznej diakoni rozsuwają zasłonę. Dlaczego? Aby teraz nastąpiła chwila. Niech Twój święty anioł, który zaniósł tę ofiarę na Twój święty ołtarz w niebie, abyśmy mogli spożywać z tej ofiary my wszyscy zgromadzeni. Ta ormiańska architektura, bardzo stara, ma przynajmniej 1500 lat, jakoś bardzo mocno i dobrze pozwala przeżyć akurat ten aspekt mszy świętej.
To samo, w troszkę innej formie, ale dokładnie ta sama idea stoi też za tak zwanym ikonostasem. Znamy ikonostasy, prawda, z liturgii wschodniej, prawosławnej czy grekokatolickiej, są też w innych rytach ikonostasy. Ołtarz jest schowany, chociaż ludzie wiedzą, co tam jest, ale jest zasłonięty przez złocistą reprezentację nieba i nie jest to reprezentacja abstrakcyjna i bezosobowa, nie, tam są wyobrażeni. Kto? A ci wszyscy, którzy są wspomniani także w Księdze Apokalipsy. I baranek, i niewiasta obleczona w słońce, i 24 starców, i dusze zabitych dla Słowa Bożego, i 144 tysiące wybawionych z 12 pokoleń Izraela i wszyscy, wszyscy inni z Księgi Apokalipsy jakoś symbolicznie na tym ikonostasie są przedstawieni, aby każdy, kto tam przyszedł na mszę świętą, mógł wiedzieć, mamy udział w czymś o wiele większym niż w tym, co widać. Większe jest to, czego nie widać, niż to, co widać. To, co nie widać, no, w normalnej rzeczywistości, ale w Księdze Apokalipsy zostało opisane: ja, Jan, ujrzałem. Tak pisze autor. To, co ujrzał, przekazał nam i dzięki temu możemy głębiej i lepiej rozumieć tajemnicę mszy świętej, która także jest czasem Apokalipsy.